Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem Wam pokazać dodatek Na fali do Wyspy Dinozaurów. Dodatek dostałem do recenzji od Galakty, za co bardzo dziękuję. I ten dodatek wprowadza pięć nowych modułów, które możecie sobie dodać, czy wszystkie, czy pojedyncze, jak tam chcecie, do gry Wyspa Dinozaurów, którą też jakiś czas temu wydała Galakta. Oprócz tych pięciu modułów są jeszcze dodatkowe karty genomu dinozaurów, karty specjalistów, które po prostu tasujecie z tymi, które macie w podstawce, ale są nowe moduły, które możecie do gry wprowadzić. Ja Wam teraz pokażę, zrobimy sobie unboxing, pokażę Wam zawartość pudełka, zobaczycie sobie, co jest w środku, a potem powiem w skrócie, króciutko takie moje przemyślenia i powiem jeszcze troszeczkę o wariancie solo, jak sobie ten dodatek do gry solo po prostu dorzucić. Także zajrzyjmy sobie teraz do pudełka. Otwórzmy sobie dodatek Na fali do Wyspy Dinozaurów. Ja Wam omówię pokrótce, jakie tutaj moduły w środku znajdziecie, co w nich jest i w jaki sposób możecie sobie dodać do, do podstawki. Po pierwsze mamy instrukcję. Instrukcja ma dwanaście stron. Opisuje wszystkie moduły, jak je wykorzystać. Mamy tutaj spis wszystkich komponentów, więc tak to wygląda. Teraz mamy elementy dla piątego gracza, dlatego że pierwszym modułem, który tutaj jest, to są elementy dla piątego gracza. Możecie zagrać w Wyspie Dinozaurów teraz pięć osób, planszetka laboratorium, planszetka parku. Oprócz tego dla piątego gracza są te wszystkie znaczniki, kosteczki, mepelki, które tutaj mamy. Tu mam jakieś woreczki strunowe, wszystkie znaczniki, które są potrzebne piątemu graczowi do rozgrywki. Jest to kopia, tylko w innym kolorze tego, który było w podstawce. Tu mamy dodatkowe dinozaury, te, które były też w podstawce. No one są potrzebne, bo jeśli gramy w pięć osób, no to pewnie obawiali się, że mogą się skończyć te dinozaury, które były w podstawce, więc mamy cały worek nowych, różowiutkich dinozaurów. Mamy cztery nowe kości D N A, które po prostu możemy dodać do puli kości z podstawki. One mają trochę inny układ symboli na ściankach. Jeśli chcecie grać w pięć osób, no to, to one też są niezbędne, bo te kości, które są w podstawce, jest ich po prostu za mało dla pięciu graczy. Więc te cztery, niezależnie ile osób dodajecie i po prostu z nich będziecie losować odpowiednią liczbę kości w zależności od liczby graczy. Teraz mamy tak, nowe mepelki fanów i chuliganów odwiedzających nasz park. Je też po prostu dorzucamy do worka, dlatego że w pięciu graczach, przy pięciu graczach musi być większa ich ilość. Teraz mamy tak, mamy tutaj kilka kafelków ulepszeń laboratorium. Je po prostu dodajemy do gry, niezależnie czy korzystacie z jakichś modułów, czy nie, możecie sobie po prostu dodać do gry i one Wam urozmaicą rozgrywkę.
Tak samo mamy tutaj troszeczkę kart, które, które jakby są większą ilością tych kart, które były w wersji podstawowej. Mamy nowych specjalistów, których sobie wstosowujemy do talii specjalistów. Mamy nowe karty zwrotów akcji, które sobie też wstosowujemy do tych kart, które były z podstawki. Mamy po prostu nowe karty, więc będziemy mieli większy wybór kart podczas rozgrywki. I to są te rzeczy, które właśnie wstosowujemy do gry. Piąty gracz, elementy dla piątego gracza, jeśli chcecie grać pięć osób. I teraz przechodzimy do tych czterech pozostałych modułów, które tutaj mamy. Po pierwsze mamy placówki i mamy specjalistów, znaczy zarządców i placówki, już Wam pokazuję. Każdy z graczy dostaje placówkę jedną i dostaje jednego zarządcę. No to się robi tak, że tam się w zależności od tego, ile jest graczy, tyle placówek i zarządców wykłada na stół. Gracze najpierw w kolejności graczy dobierają placówkę, potem w odwrotnej kolejności zarządcę, czy jakoś tak. W każdym razie każdy z graczy kończy z jedną kartą zarządcy i jedną kartą placówki. I zarządca i placówka będzie dawał jakieś unikalne zdolności podczas rozgrywki konkretnemu graczowi, więc tutaj dochodzi taka asymetria. Zarządcy to jest taki dodatkowy mepelek, który coś tam będzie mógł robić. Na każdej karcie zarządcy jest napisane, co on konkretnie robi. A placówki też dają Wam jakieś dodatkowe umiejętności. Mamy jakieś kasyno, możemy tutaj mieć mini zoo z małymi dinozaurami, możemy jakieś jaja wykluwać, z których, czy inkubować, z których będą wykluwały się dinozaury. Gadzi hotel, możemy jakiegoś megarexa wyhodować, możemy mieć nawet kozy, możemy hodować kozy, którymi potem płacimy, żeby zmniejszyć poziom zagrożenia, <laughs> czyli w sumie karmimy po prostu rozwścieczone dinozaury tymi biednymi kozami. Więc każdy z graczy dostaje taką placówkę, każdy gracz dostaje zarządcę i dzięki temu dochodzi tutaj asymetria. To są różne komponenty, w tym woreczku mam wypstrykane, które są potrzebne do konkretnych placówek, jakieś tam mini dinozaury, jakieś kozy widzicie. Więc w zależności od tego, jaką placówkę będziecie wykorzystywać podczas gry, takie komponenty dodatkowe musicie sobie dobrać. One w instrukcji są opisane dokładnie, które są potrzebne do której placówki. I tutaj mamy też mepelki z zarządcami w każdym kolorze. To jest ten dodatkowy mepelek, który reprezentuje zarządcę, którego będziecie wykorzystywać. Drugi moduł to są morskie dinozaury. I tak, po pierwsze mamy tutaj mepelki z tymi dinozaurami. Mamy tutaj takie jakby rekinusy, wielkie dinozaury, które będziemy umieszczać w naszym parku. I do tych mepelków dinozaurów mamy też odpowiednie kafelki genomu z tymi wodnymi dinozaurami. One mają tutaj specjalny wybieg z takim wielkim basenem. Tutaj też jest trochę takich dinozaurów typowych, tych roślinożernych, mięsożernych, które były w grze podstawowej. Te sobie możecie po prostu dodać do tamtych i wykorzystywać w każdej grze. Ale jeśli decydujecie się na grę z tymi morskimi dinozaurami, no to macie nowe dinozaury, które możecie w laboratorium zbadać i którymi możecie zapełnić Wasz park. Je się po prostu daje na tą planszetkę jakby rynku poniżej tych dinozaurów, które, tych trzech typów, które były w wersji podstawowej. Tu są też cztery puste płytki, na których jeśli macie fantazję, możecie sobie swojego jakiegoś wymyślić morskiego stworzenia morskie, morskiego dinozaura. Do tych dinozaurów też są oczywiście wybiegi z takimi wielkimi basenami, no po to, żeby móc tam więcej tych dinozaurów na tych swoich wybiegach, atrakcjach umieszczać. Teraz tak, kolejny moduł, który mamy, to jest moduł, który nazywa się Wydarzenia P R-owe. Wygląda w ten sposób. Każdy z graczy dostaje dwie takie karty na początku gry, nie pokazuje ich innym graczom i na samym końcu rozgrywki, kiedy już punktujemy, wybiera jedną z tych dwóch kart, które miał na początku gry, pokazuje i wszyscy gracze będą punktować za to, co jest na tej karcie napisane. Na przykład tutaj mamy koniec gry, otrzymuje sześć punktów zwycięstwa za każdy zestaw trzech wystaw dinozaurów w Twoim parku. Roślinożernych, małych, mięsożernych i dużych mięsożernych. I w tym momencie e, każdy z graczy, który spełni ten warunek, dostaje te punkty zwycięstwa. Dlatego mamy dwie te karty ukryte przed innymi graczami, że na końcu gry możemy zdecydować, żeby ujawnić tą, która więcej punktów da nam, a mniej punktów da naszym przeciwnikom. Ale to jest fajny patent, bo każdy z graczy ma te karty, każdy z graczy na końcu gry odkrywa jedną z nich, więc będziemy dostawać punkty nie tylko za te nasze karty, ale też za te punkty innych graczy, o ile oczywiście się tak akurat zdarzy tak, że spełnimy tutaj te warunki. Więc te wydarzenia P R-owe to jest trzeci moduł i czwarty moduł to są projekty. I takie projekty na początku gry każdy dostaje trzy, w tych trzech zostawia sobie jeden, to jest taki tajny cel, który będziemy starali się realizować. I te projekty pokazują, jaki nasz park powinien mieć układ. Dlatego, że to reprezentuje układ naszego parku, to są te startowe budyneczki, a to są te wszystkie, które będziemy podczas gry dokładać. I dokładając budynki naszego parku, jeśli będą się one znajdowały dokładnie w tych miejscach na, na naszej karcie projektu, na końcu gry będziemy mogli dostać dodatkowe punkty. Im więcej budynków się pokrywa z tą kartą, tym więcej punktów dostaniemy. Ich jest tutaj całkiem sporo. To jest ten moduł czwarty, projekty. Tu są jeszcze takie cztery karty, które można wykorzystywać z tymi modułami. Wybór modułu, wybór modułu. Tutaj mamy stworzenia morskie, projekty, placówki i wydarzenia P R. Jeśli chcecie dołączyć na przykład, nie wiem, jeden czy dwa te moduły, ale nie umiecie zdecydować się, który, możecie sobie te karty potasować i losowo, nie wiem, wybrać moduł, który dołączycie, na przykład w tym momencie wydarzenia P R, P R-owe i w ten sposób możecie sobie dodać taki moduł. I to jest właściwie cała zawartość dodatku Na fali do Wyspy Dinozaurów. Przejdźmy sobie teraz do krótkiego podsumowania. Na fali to jest bardzo fajny dodatek, bo to jest taki dodatek, typ dodatku, który ja lubię, który dodaje jakieś nowe mechaniki, czy właśnie moduły, które można dorzucić do gry, ale nie komplikuje jakoś przesadnie tej gry, bo żadne z tych nowych rzeczy nie są jakieś skomplikowane. Jeśli graliście już Wyspę Dinozaurów i wiecie, jak się w nią gra, to każdy z tych modułów to jest kwestia przeczytania tam pół strony instrukcji, możecie po prostu z tym dodatkiem, z tym modułem grać. Modu-, moduł na piątego gracza, no to wiadomo, że jeśli chcecie grać pięć osób, to sobie możecie dorzucić.
Ale te pozostałe moduły są fajne, bo one urozmaicają rozgrywkę, a nie komplikują jej. Czy ci zarządcy, którzy dodają jakieś asymetryczne moce graczy, czy morskie dinozaury, mamy po prostu czwarty dodatkowy typ dinozaurów, wydarzenia P R-owe. Jest to faktycznie no, fajne takie dodatki, które urozmaicają rozgrywkę. Jeśli chodzi o grę solo, <clears throat> to tutaj nie ma w instrukcji żadnego dedykowanego jakiegoś tam akapitu poświęconego grze solo, więc jeśli chcecie te niektóre elementy do gry solo dorzucić, te moduły, no to myślę, że większego problemu nie ma, dlatego że gra solo, ta podstawowa, która była w podstawce, to była po prostu gra na punkty, grajcie sobie na punkciki i tyle. Tam się tylko losowało karty, powiedzmy automy, które mówiły, które odrzucamy, tam nie było tam automy, po prostu <clears throat> karty, które mówiły, jakie elementy trzeba odrzucić czy zablokować, żebyśmy nie mieli ich dostępnych. Więc jakby nasz przeciwnik właściwie tylko blokował niektóre pola, czy tam odrzucał kafelki. <clears throat> I dlatego też ten dodatek można spokojnie dorzucić, bo czy sobie dorzucicie zarządców, czy sobie dorzucicie te projekty, czy placówki, spokojnie możecie z tym grać, po prostu na końcu gry sobie podliczycie, ile macie punktów i tyle. To jedyna kwestia taka, że jeśli dorzucicie te morskie stwory, morskie dinozaury, to pojawia Wam się czwarty typ genomu, który możecie jakby pobrać, zdobyć do badań. A te karty automy, które były w podstawce, uwzględniały tylko trzy typy i mówiły, które trzeba odrzucić. Więc albo możecie po prostu nigdy nie odrzucać tego czwartego typu morskich dinozaurów, albo zamiast odrzucać te dinozaury, które wyskakują na karcie, tam było jeden, dwa albo trzy numerki, to możecie sobie, nie wiem, rzucić K cztery i po prostu wtedy ten rzut uwzględni już ten czwarty typ dinozaurów. Ale tak poza tym możecie sobie spokojnie te rzeczy do gry dorzucić, oprócz piątego gracza, bo wiadomo, no, gracie solo, gracie solo. Ale <clears throat> taka ciekawostka, że podczas kampanii Kickstarterowej tego dodatku, bo z tego co ja widziałem, ten dodatek Totally Liquid był na Kickstarterze, Pandasaurus go wypuścił. Tam był wariant solo bardziej zaawansowany, który uwzględniał podstawkę i uwzględniał te wszystkie nowe moduły. I ten wariant solo, który oni dorzucali podczas kampanii Kickstarterowej, tam już była prawdziwa automat i przeciwnik, który rozwijał swój park, dokładał, nie wiem, dinozaury do parku, dokładał różne budynki do parku, podbierał nam jakieś tam karty specjalistów i tak dalej i też zdobywał punkty na końcu gry. Mm. Pandasaurus oczywiście, bo oni często tak robią, nie dorzucili tego trybu solo do wersji sklepowej, on był tylko dostępny podczas Kickstartera, ale akurat w tym przypadku jest duży plus, bo oni i instrukcje, i karty udostępnili w formacie P D F i sobie można je pobrać. Yy, one są tylko po angielsku, nie są po polsku i myślę, że Galakta na pewno ich nie przetłumaczy, bo tak jak mówię, ten wariant solo do tego dodatku nigdy nie wyszedł poza Kickstarterem, był tylko ekskluzywem jakimś tam Kickstarterowym i w wersji sklepowej tego dodatku zachodnich, w wersjach sklepowych też tego trybu solo nie ma. <clears throat> Ale to jest tak naprawdę instrukcja, tam chyba jedenaście stron ma czy dwanaście i raptem dziewięć kart. Więc jeśli znacie angielski i chcielibyście sobie wypróbować ten nowy wariant solo, to ja zostawię Wam instrukcję, znaczy zostawię Wam linki w opisie do mojego filmu, do tego filmu.
Możecie sobie to pobrać, możecie sobie to wydrukować, czy, czy w domu, czy gdzieś tam nawet w drukarni w jakiejś lepszej jakości i po prostu mieć. I tam ten wariant solo jest o tyle fajny, że macie taką mini kampanię, macie kilku e, takich sztuczną inteligencję robotów, zarządców, przeciwko którym gracie i każdy z tych, tam bodajże z pięć scenariuszy, każdy z tych scenariuszy e, wprowadza jakiś moduł z tego dodatku, czyli w jednym dochodzą morskie dinozaury, w drugim dochodzą e, placówki, tam zarządcy na przykład, e, dochodzą projekty, że musicie budować wasz park według konkretnego projektu. Ale podsumowując, na fali, jeśli lubicie Wyspę Dinozaurów, myślę, że ten dodatek jest na pewno dla Was spoko, bo urozmaici Wam grę i doda Wam dodatkowe moduły. Jeśli nie lubicie Wyspy Dinozaurów i ta gra Wam się nie podobała, to dodatek też Waszego zmiana, zdania nie zmieni, bo on nie wprowadza niczego innowacyjnego, jakiegoś takiego, czy nie zmienia podstawowej mechaniki gry. Dalej po prostu budujemy sobie park z dinozaurami. No i tyle. Także dzięki za uwagę, dzięki za obejrzenie mojego filmu. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. I tak jak mówiłem, jeśli interesuje Was ten zaawansowany wariant solo, P D F i karty znajdziecie linki w opisie do tego filmu. Przy czym ten nowy wariant solo uwzględnia dodatek, więc musicie mieć dodatek, żeby sobie w ten nowy wariant solo po prostu zagrać. Dzięki za uwagę, do następnego razu, cześć.